Biegacze pojawili się w niedzielne przedpołudnie na stadionie lekkoatletycznym w Polkowicach. Wszystko w związku z biegiem o Puchar Burmistrza Łukasza Puźnieckiego. Ta sportowa impreza jest już w Polkowicach tradycją. Wydarzenie cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród fanów biegania. Z roku na rok chętnych do wzięcia udziału w sportowej rywalizacji przybywa.
Zdrowie jest jednym z priorytetów gminy Polkowice, dbanie o to zdrowie, o zdrowie mieszkańców. Taką formą są również biegi organizowane od wielu, wielu lat w naszej gminie. To już tradycja. Tym razem zawodnicy stają na, na metę, by, by, by bić się o Puchar Burmistrza Polkowic. Serdecznie z całego serca dziękuję wszystkim właśnie, którzy na, na, na starcie tego wyścigu stanęli i którzy podjęli rywalizację. Mam nadzieję, że ona będzie sportowa oczywiście i, przy, i, i przyniesie same sukcesy i rekordy osobiste.
Mieliśmy na liście stu trzydziestu zawodników na dystansie dziesięć kilometrów. Startują zawodnicy, jak również na cztery kilometry Nord Walking. Polkowice są miastem, które słynie w Pol-, w Polsce że z aktywności, ze sportu. Staramy się rzeczywiście, żeby to było podtrzymywane i kontynuowane. Staramy się też, żeby właśnie poprzez takie imprezy aktywizować właśnie kibiców, powiedzmy Polkowiczan, żeby nie tylko właśnie może startowali, ale chociażby wyszli pokibicowali, bo przecież zawody to nie tylko zawodnicy, ale również kibice, którzy tak naprawdę tworzą tą całą atmosferę. Dlatego rzeczywiście staram się, żeby Polkowice jak najbardziej było miastem sportowym.
Propagowanie zdrowego trybu życia to idea, która przyświeca władzom Polkowic. Doceniają ją również inni politycy.
Wiele imprez w Polkowicach propagujących zdrowy tryb życia. A zdrowy tryb życia to przede wszystkim sport. Dzisiaj kolejna impreza, można powiedzieć ponad dwustu uczestników na tej imprezie, więc bardzo dobra frekwencja. Pod patronatem pana burmistrza, który rzeczywiście cały czas powtarza, że sport to zdrowie, że promować trzeba też samo zdrowie poprzez różnego rodzaju inicjatywy i, i to się dzieje w Polkowicach i tego gratuluję. Gratuluję też mieszkańcom, że, są za, że to zainteresowanie jest tutaj okazywane, jest frekwencja, wszyscy się dobrze bawią.
Jako pierwszy linię mety przekroczył Roman Adamowicz. Mężczyzna do amatorów nie należy. W tegorocznym sezonie brał udział już w dwudziestu ośmiu biegach. Co ciekawe, do Polkowic na bieg przyjechał rowerem z Leszna.
Dużo górek było. Myślę, że dzisiaj bieg nie pójdzie. No fajna, fajna trasa. No, góra, górek nie ma, taka płaska trasa, można szybko biegnąć. No i fajna organizacja, takie depozyty, biuro, wszystko tak, no fajno.
Wśród kobiet triumfowała natomiast Natalia Semenowicz.
Bieg bardzo fajny, ja pierwszy raz w Polkowicach i myślę, że nie ostatni. <laughs> Obowiązkowo przyjadę. Do, dobrze trasa i E, Fajny bieg.
Wśród uczestników znaleźli się zarazem amatorzy, jak i profesjonaliści. Wszystkim przyświecał cel dobrej zabawy.
To było spontanicznie, a że jestem z Polkowic, to chciałem, że powiem, na swoim terenie wystartować, nie? I tak wyszło, że dzisiaj pobiegnę, nie? <laughs> To nie jest jakiś tam motywacyjny po prostu bieg taki, nie? Żeby coś poćwiczyć, coś się poruszać, nie? Żeby nie, nie być tylko w domu i siedzieć przed telewizorem na przykład.
Przygotowywałem się do biegów w drużynie Augustyniak Triathlon Team, nasza miejscowa taka drużyna biegowo-triatlonowa. Zajmujemy się tym. No, zgłosiłem się, będziemy reklamować ten sport, bo, bo dlaczego nie? No i bijemy dzisiaj rekord.
Trenuję codziennie, rano chodzę na pływanie, później na pływanie do szkoły numer trzy, później cztery kilometry robię z kijami i dla mnie to jest codzienność, także dzisiaj tylko jest święto, że przy takiej właśnie dużej publiczności, a tak jest wszystko w porządku.
Najlepszym maszerującym na dystansie czterech kilometrów okazał się Jacek Guzek.
Bo ja dużo chodzę na tych zawodach Nordic Walking, no to trochę prędkość mam, raz w tygodniu też trenuję, nie? No to... A to jest na zdrowie, to jest na zdrowie, na kręgosłup pomaga. No i polecam wszystkim to, żeby korzystali z tego sportu. No super, super, po takiej nawierzchni to ładnie się idzie, kła. Ładnie i można prędkość rozwinąć ładną, kła, na takim czymś, nie? Bo wiadomo, po piachach to zawsze trochę hamuje nas, kła, nie? A tutaj ładnie, ładnie się szło.
Uczestnikom wręczono puchary, medale oraz nagrody finansowe. W wydarzeniu brały udział całe rodziny. Organizatorzy zadbali bowiem o atrakcje dla najmłodszych. Blok przy ulicy Skalników w Polkowicach przechodzi termomodernizację. To przełoży się na duże korzyści dla mieszkańców. Przede wszystkim lokatorzy będą mniej płacili za ogrzewanie.
Dzięki dobrej współpracy z, ze Spółdzielnią Mieszkaniową Cuprum, z panem prezesem Krzysztofem Nesterem, udało się stworzyć montaż finansowy, który, dzięki któremu będziemy mogli do, do, docieplić blok na, uli, na ulicy Skalników.
Kwota, która jest przeznaczona na ten budynek, to jest prawie dwa miliony złotych. Partycypujemy w czterdziestu procentach jako spółdzielnia mieszkaniowa, w sześćdziesięciu procentach gmina Polkowice. Dzięki tej współpracy mamy możliwość termomodernizowania kolejnych budynków. Już w tej chwili przekazaliśmy dokumentację, aby w następnym roku kontynuować naszą bardzo dobrą współpracę od lat.
W sumie to już dziesiąty blok, który przechodzi termomodernizację.
Kilkanaście milionów łącznie wydanych środków na poprawę i wyglądu, i e, tych elementów termomodernizacyjnych dla mieszkańców, którzy, miejmy nadzieję, będą bardzo zadowoleni.
Termomodernizacją budynku przy ulicy Skalników zajmuje się firma Kemal, która przeprowadzała już tego typu inwestycje na terenie Polkowic.
Uczestniczymy w tej chwili w czwartym budynku. Poprzednie budynki na Skalniku, o których to pan prezes wspominał, również wykonywała nasza firma i skończyliśmy niedawno, mam nadzieję, z sukcesem. Tak to zostało odebrane, budynek na ulicy Miedzianej.
Modernizacja bloku przy ulicy Skalników ma potrwać sześć miesięcy. Mieszkańcy nie ukrywają, że cieszą się z tej inwestycji. Ich zdaniem w końcu blok będzie ładny i schludny.
To już chyba czas najwyższy.
Przecież mieszkamy tutaj czterdzieści dwa lata. To chyba czas najwyższy, a dopiero raz było robione.
W planach burmistrza Polkowic Łukasza Puźnieckiego oraz prezesa spółdzielni Cuprum Krzysztofa Nestera jest modernizacja i rewitalizacja kolejnych budynków. W Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych pojawi się najnowocześniejszy sprzęt diagnostyczny. Obietnica burmistrza Polkowic Łukasza Puźnieckiego właśnie zostaje spełniona.
Chcemy, aby polkowicka przychodnia była tą przychodnią, która jest najnowocześniejszą w regionie, w Zagłębiu Miedziowym. I do tego potrzebny jest sprzęt, on będzie wymieniany, on jest sukcesywnie wymieniany na najnowocześniejszy, na najlepszy dostępny na rynku, tak aby polkowiczanie mogli się cieszyć jak najlepszą jakością usług medycznych.
Dzięki temu, że do placówki trafi najnowocześniejszy sprzęt, mieszkańcy gminy Polkowice nie będą już musieli jeździć na badania do innych miejscowości. Tomograf w polkowickiej przychodni pojawi się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Wchodzimy w etap rozwojowy dużych inwestycji, dużych inwestycji, które zmienią Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych, bo naszym zamiarem jest, żeby było tutaj profesjonalne, duże centrum diagnostyczne na jak najwyższym poziomie. Tomograf jest pierwszym z poważnych kroków, który mieliśmy w planie już od kilku lat i cieszę się, że dzisiaj będą podpisywane umowy na remontowanie poradni, w której w lutym stanie tomograf i w lutym będzie już mógł przyjmować pierwszych pacjentów.
Kupno tomografu to nie koniec nowości, które czekają na pacjentów w Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych. W związku z zakupem tomografu część pomieszczeń w przychodni przejdzie modernizację.
Pracujemy w branży medycznej, budowlano-medycznej. Naszym zadaniem tutaj tej, przy tej inwestycji jest y, sekcja budowlana, czyli wyborzenie, wy, wymiana stolarki okiennej, położenia na nowo hydrauliki, elektryki i przygotowanie pomieszczenia pod klucz tak zwany, żeby można było wprowadzić tomograf.
Zakup tomografu oraz modernizacja pomieszczeń będzie kosztować prawie sześć milionów złotych. Umowy na wykonanie tego zadania zostały podpisane w Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych.